Cześć. Postanowiłam <laughs> nagrać Wam nieco inny vlog. Trochę jestem skrępowana, w szczególności, że widzę takiego pana, z którym zawsze chodzę na spacerze z psami, bo jestem na spacerze z psami. O. Zaraz Wam opowiem o moich urodzinach i wielu innych rzeczach, ale na razie muszę przerwać, bo muszę przywitać się z panem, a strasznie się wstydzę. Dobra, mój znajomy ze spaceru już poszedł. Chciałabym... Suki, chodź! Chciałabym Wam opowiedzieć o moich urodzinach, a właściwie też o tym, dlaczego mnie ostatnio nie było. O Jezu, chyba zasłaniam głośnik. Nie tak. Jak się domyślacie, ostatnio miałam sesję, także cały czas biegałam po uczelni z indeksem przez ostatnie 2 tygodnie, ale udało mi się wszystko zaliczyć. Co prawda nie tak dobrze jak w poprzednich latach i w poprzednich semestrach, no bo muszę przyznać szczerze, że troszkę się nie przyłożyłam w tym semestrze. Jestem już trochę myślami w moim licencjacie, którego cholernie się boję. Jeżeli ktoś ostatnio zdawał licencjat w zeszłym roku, to bardzo bym prosiła o jakieś słowa wsparcia, bo naprawdę cholernie się boję. Tak samo jak bałam się matury, prawa jazdy i wielu innych rzeczy. Ciężko sobie radzę ze stresem. No ale zobaczymy, jak to będzie. Tak jak już powiedziałam, miałam sesję. Obecnie mam tydzień wolnego, więc muszę poogarniać sprawy związane z pracą, z jakimiś innymi duperelami. Na przykład nie opowiadałam Wam historii, że w grudniu, nie, w styczniu, na początku stycznia, nie, pod koniec grudnia, przed samym Sylwestrem, złapała mnie policja i zabrała mi dowód rejestracyjny, bo nie miałam, ja nie myślę nigdy o takich rzeczach, ale nie miałam aktualnego przeglądu samochodu. No i muszę na przykład jutro jechać do urzędu, odbierać to, a zanim w tym urzędzie się ogarnę i to wszystko zrobię. No takie historie, wiecie, każdy to zna, na co dzień ma wiele takich sytuacji. Poczekajcie, muszę ogarnąć moje psy. Gdzie jesteście? No i to właściwie tyle. No i były moje urodziny 30 stycznia. Bardzo dziękuję za wszystkie życzenia, bo wiele osób do mnie pisało i maile, i wiadomości na Facebooku, i na Instagramie. Serdecznie Wam dziękuję. O, <laughs> przy okazji mi się zabiła. W piątek po zaliczeniach, oczywiście po zaliczeniu całej sesji, wybrałam się na imprezę, było super. W niedzielę był obiad rodzinny i bardzo miło spędziłam moje 23 urodziny. To chyba tyle, co chciałam wam powiedzieć. No nie będę wam opowiadała jeszcze o moich ekscesach z policją. Boże, to taki żart głupi. A propos tego, <laughs> że zabrano mi dowód rejestracyjny. Ale nie, nic się nie dzieje, nie mam ekscesów z policją, tak jak Justin Bieber na przykład. O nie, to nie ja. Coś bredzę, ale to chyba dlatego, że dobrze mi robi słońce.
Czekam na wiosnę. I miałam wam jeszcze jedno powiedzieć. Wykrakałam z tym, że 30 na moje urodziny na pewno będzie mróz i śnieg, bo zawsze wtedy jest. Trzymajcie się, buziaki. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mi już ręka więdnie. Buziaki, pa!
Sweetheart, my soul is wrapped around your mind. You'll take it with you if you decide to go. Oh, there's nothing in my life besides your love.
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 There's nothing in my life besides your love.
Nothing.